No cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym najnowszym programie. Jest to lista dla najmłodszych uczestników, na najmłodszych odbiorców, lista przebojów For Fun T V. Zaraz zaczynamy. Zaczynamy od miejsca trzydziestego. Na pewno nie wiecie, co to jest za miejsce. Tak, to jest Justin Timberlake, What Goes Around, Comes Around. Ciekawy jestem, czy znacie ten kawałek. Mam nadzieję, że tak, póki co spada, ale dzięki waszym głosom mam nadzieję, że będzie szedł do góry i będzie coraz lepiej. Przekonajcie się, zaraz zaczynamy. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca programu. Tylko a, ten numerek zostawiłem.